W dworze Karwacjanów zorganizowano niecodzienną wystawę. Jej wyjątkowość wynika z rodzinnego charakteru wyeksponowanych prac. Anna Kocur, Irena Kocur, Michał Kocur i Lidia Kocur. Wystawa pod tytułem Przekroje to pierwsza w dworze Karwacjanów i Gładyszów ekspozycja grafik Michała Kocura i jego córek. Prezentowane grafiki to przekrój prac z różnych okresów działalności plastycznej autorów.
Nasza rodzina zajmuje się dwoma technikami graficznymi, to jest monotypią i linorytem. Linorytem zajmujemy się już około ponad dwadzieścia lat. Od dwudziestu lat należymy też do Klubu Sztuki Dwory Karwacjanów i Gładyszów. Inspirujemy się motywami roślinnymi, często to jest przyroda Beskidu Niskiego, też kultura Łemkowszczyzny. Często są to też motywy architektoniczne. W naszych pracach chcemy pokazać piękno tych terenów, ale też ostatnio, w przeciągu ostatniego roku udało nam się zrobić kilka monotypii, w których poka- pokazaliśmy elementy roślinne, którymi inspirowaliśmy się podczas naszych podróży, między innymi właśnie do Serbii tego, tego roku.
Czy to, co tworzycie, to jest pasja? Czy to jest praca, z tego żyjecie?
Grafika, którą tworzymy, to dla nas pasja, to dla nas wyrażanie pewnych emocji, wyrażanie pewnego podziwu i reakcji na to, co nas jakby otacza. Jest to coś, co towarzyszy nam w zasadzie od dzieciństwa i jest to element, który jest uzupełnieniem naszego życia. Jest to zdecydowanie coś, co jest bliskie naszemu sercu i, i chcielibyśmy to dalej, chciałybyśmy to dalej wykonywać.